Proces w organizacji jest ciągiem czynności. Musimy zaprojektować je tak, aby ich wynikiem był jakiś określony rezultat, czyli można powiedzieć wartość dodana. Spójrz proszę na schemat cyklu życia procesu. Będziemy analizować go w kontekście metody PDCA, czyli Plan, Do, Check, Act. Na pewno znany Ci cykl Deminga. W obszarze Plan będziemy stawiać cele, zapewniać kompetencje oraz budować kulturę. Kolejnym krokiem jest przygotowanie konstrukcyjne, technologiczne oraz organizacyjne dla tego procesu. Przejdźmy teraz do rodzajów procesów. Dla porządku zostały one podzielone na dwie grupy pod kątem ważności oraz segmentacji na poziomy. Rozpocznijmy od ważności. Tutaj możemy wyróżnić procesy główne oraz pomocnicze. W procesach głównych będziemy uwzględniać produkcję, technologię lub sprzedaż. I to prawdopodobnie one będą bezpośrednio dodawać wartość dla klienta. W firmie występują również procesy pomocnicze, takie jak HR, utrzymanie ruchu, planowanie lub BHP. Będą to procesy wspierające te główne, jednak nie będą one bezpośrednio dodawać wartości. Jeżeli spojrzysz na rodzaje procesów pod kątem segmentacji na poziomy, możemy tutaj wyróżnić procesy poziomu pierwszego, takie jak produkcja, logistyka czy finanse. Mamy również podprocesy, czyli poziom drugi. Będzie to spawanie, gięcie, księgowanie lub szkolenie. I na końcu poziom trzeci, czyli czynności. Będą to najmniejsze elementy procesów, takie jak pobranie detalu, wkładanie blachy do tłocznika, archiwizowanie faktury lub rozpoczęcie szkolenia. Przedstawię Ci teraz rodzaje procesów w kontekście organizacji. Centralnym punktem schematu jest proces produkcyjny lub usługowy. Aby proces mógł się rozpocząć, konieczne będzie wejście do procesu. W tym miejscu klient dostarcza swoje wymagania i to będą właśnie dane wejściowe do procesu. Na wyjściu klient zewnętrzny powinien otrzymać spełnienie swoich wymagań.